Dzisiejszy dzień należy do najłatwiejszych i najpiękniejszych. Wędrujemy przez lasy, niewiele wędrujemy takimi drogami ruchliwymi. I krótki odcinek, razem dwadzieścia do dwudziestu trzech kilometrów, ale pod względem treści jest to bardzo piękny dzień. Tak się w tym roku składa, bo jest to dzień modlitwy za ojczyznę, że w dziś łączymy nasze modlitwy z wydarzeniem dla Polski pięknym, z zaprzysiężeniem nowego prezydenta, pana Andrzeja Dudy. Natomiast treściowo ten dzień jest przygotowany tak, aby pielgrzymi poczuli już wdzięczność za to, co, czego dokonali, co uczynili. Dzisiejszy dzień również, sam początek jego jest takim pięknym przeżyciem parafialnego odpustu w parafii Wiśniowa razem z mieszkańcami. Przypominamy, że odpust jest to taka najważniejsza uroczystość wspólnoty, gdzie można zyskać wiele duchowych darów, wiele łask, odpustów. A tutaj w sposób szczególny, bo w tym miejscu, w kościele, co uwidacznia taka tablica z wygrawerowanym napisem, jest złożone serce księdza Hugo Kołłątaja. A przed kościołem kilkaset metrów wcześniej jest taki może letni, nie wiem, jaki dworek rodziny Kołłątajów. Także to miejsce dla nas, Polaków, też jest takim miejscem emanującym no, historią i tym dobrem, które tenże kapłan dla Polski, dla Polaków czy dla nas pozostawił.
Księże biskupie, jaką wiadomość chciałby ksiądz biskup przekazać naszym pielgrzymom?
Przede wszystkim, żeby doszli tam i to, żeby to miejsce, gdzie będą wyznawać wszystkie swoje uczucia, serca, potrzeby, wszystkie bóle, troski Matce Najświętszej Królowej Polski, żeby Matka Boża ich wysłuchała i żeby dała każdemu z tych pielgrzymów to, co im najbardziej jest potrzebne. Naj, chyba najbardziej potrzebna jest im głęboka wiara, żeby patrzyli na siebie, na otoczenie tak po Bożemu, żeby widzieli wszystko jako dzieło Pana Boga, jako dar dobrego Boga, który nam, nas obdarza, bo nas kocha. A więc uwierzyć, że Bóg jest miłością, że Bóg nas kocha, to jest chyba największy dar, jaki człowiek może otrzymać od Pana Boga. I w tym świetle potem patrzą na swoją rodzinę, w tym świetle potem patrzą na, na swoich znajomych i, i na, na otaczający świat. Wszystko wtedy cieszy, wszystko raduje, bo po prostu jesteśmy wtedy y, świadomi, że jesteśmy w jednej Bożej rodzinie. To jest jedno, co najbardziej chciałbym przekazać pielgrzymom, żeby tak napełnili się tą wiarą głęboką, miłością do Boga, do ludzi i żeby nabrali nadziei na przemiany, na dobre przemiany. Dzisiaj jesteśmy akurat tutaj w parafii Wiśniowa, która ma tytuł Przemienienia Pańskiego. I jesteśmy w święto Przemienienia Pańskiego. Jest to dzień odpustu tutaj w parafii Wiśniowa. Więc właśnie wszyscy czekamy na dobre przemiany. Każdy chciałby, żeby dobre przemiany były i w życiu naszym osobistym, w rodzinnym naszym życiu, ale także w parafiach naszych i szczególnie w ojczyźnie naszej. Cała Polska czeka na jakieś dobre przemiany. I myślę, że takim znakiem tych dobrych przemian jest dzisiejsze zaprzysiężenie pana prezydenta Rzeczypospolitej Andrzeja Dudy.
Księże Marcinie, jak się idzie?
Bardzo dobrze, dziękuję.
A jak stopy?
<laughs> Jeszcze są. <laughs> Nie no, spokojnie, jakoś przeżyję. No.
Siostro, z jakimi przypadkami się tutaj zmagacie?
Eee, No to odciski najczęściej, no to najczęściej odciski. Eee, No jakieś pęcherze, eee, tak zwana asfaltówka. No i co jeszcze? No tak z takimi, można powiedzieć, pielgrzymowy, pielgrzymowymi przypadkami
Ilu pacjentów średnio na dzień?
na dzień. Ojej, nie wiem, nie liczę.
Siostro, jak ci się idzie w tym roku?
A w tym roku w sumie bardzo dobrze, chociaż upał trochę się daje we znaki i jest ciężko, ale mamy nadzieję, że dojdziemy.
Jak stopy?
No, troszeczkę bolą, są bąble, są pęcherze, troszeczkę asfaltówki, no ale dajemy radę póki co.
Jak siostra ocenia pomoc służb medycznych?
A myślę, że służby medyczne tutaj dają sobie chyba wszystko, ile mogą, angażują się tutaj w pomoc każdemu. Także pozytywnie, jak najbardziej na piąteczkę.
Jak sobie siostra radzi jako medyczna?
O, super! Mam takie wspaniałe siostry do pomocy, że sobie radzę super.
Który to już raz siostra posługuje w służbie medycznej?
Dwudziesty pierwszy.
Najwięcej jakich przypadków?
No, bąble. Różne.
Ile nóg już siostra obandażowała?
O, ja nie liczę, ale chyba dużo. <laughs> Na pewno bardzo dużo w tej dwudziestej pierwszej tej pielgrzymce na pewno dużo. Ale to dla mnie wielka przyjemność, że mogę pielgrzymom pomagać.
Bracie, jak sprawują się nasze służby medyczne na pielgrzymce?
Do tej pory jestem zadowolony.
A co będzie dalej, to...
To ode mnie zależy.
A jak stópki?
No, bez przerwy jakiś pryszcz wyskoczy, to już i krwawy je nawet, ale jakoś się idzie jeszcze.
Ciężko jest?
No, pierwszy raz to ciężko.
No to ile tak dziennie brat bąbelków przebija?
Dużo. Koło dziesięciu, dwudziestu nawet. Zależy, co się dzieje i jaki jest dzień. Dziś jeszcze mało, ale dopiero młoda godzina.
Dużo roboty macie?
Bardzo dużo, jak co roku.
Jakie głównie przypadki do Was przychodzą?
Bąbelki, otarcia, skaleczenia, tak jak tu u brata, zasłabnięcia, hmm, jakieś zatrucia też się zdarzają. No, wszystko zależy od roku. W tym roku głównie bąbelki.
W jaki sposób pomagacie pielgrzymom?
Udzielamy im pomocy w zależności od tego, jakiej pomocy wymagają. Przekuwamy bąble, opatrujemy rany.
Jak ocenia Pani pomoc sióstr medycznych?
E, to znaczy, szczerze mówiąc, jeszcze nie korzystałam ja, ale ogólnie to mają co robić. Mhm, ale ja jeszcze nie musiałam korzystać, także nie ma, e, nie ma bąbli i no teraz wypoczywamy w lesie, także było chwilę ciężko, bo gorąco, ale, ale już jest super.
Jak kondycja?
Mm, No, też nie narzekam. Woda w rękę i dajemy radę.
Ada, i co, jak Ci idzie?
E, Bardzo dobrze. Jest ciężko, ale daję radę. Zobaczymy jak jutro. Dwa lata temu jut- w- miałam właśnie w czwarty dzień. Miałam kryzys i w tym roku będę chciała go przezwyciężyć. Jak mi się uda, będę bardzo dumna.
Jak kondycja?
Kondycja dobrze. Muszę się przyznać, że trochę przygotowywałam się, ale nie w kierunku pielgrzy- pielgrzymowania, ale tak się ułożyło, tak stwierdziłam w, we wtorek w nocy praktycznie, że jak nie pójdę, będę niespełniona i szybko tacie powiedziałam walizki, wyciągaj mi, pakuję się i pół, półtorej godziny spałam i wstałam o trzeciej, wyciągnęłam tatę z łóżka i jestem tutaj teraz.
Szczery uśmiech, bardzo uśmiechnięci, wypoczęci, najedzeni.
Dzisiejszy dzień ma tylko i aż cztery czy pięć etapów, bo tak jeden to jest taki etap dwukilometrowy, to trudno nazwać pełnym etapem. Nabożeństwo za ojczyznę w godzinach popołudniowych jest tym ostatnim takim spotkaniem wszystkich grup w pięknym miejscu od wielu, wielu lat i stamtąd już grupy rozchodzą się na noclegi, by jutro, no bardzo wcześnie, bo jutro już o wpół do piątej, nawet po czwartej już być na nogach i na trasie pielgrzymek. Rano, nie w pół do piątej, że ktoś nie zrozumiał, że to jest po południu.
Co za radość usłyszeć dziś, gdy mówią:
Pójdziemy do domu Pana.
Do Twych bram, o Jeruzalem, już idę, na skrzydłach zbliżam się. Miasto Jeruzalem, wysoko wzniesione, jest mieszkaniem Boga, twierdzą umocnione. Co za radość usłyszeć dziś, gdy mówią, pójdziemy do domu Pana, do Twych bram, o Jeruzalem, już idę, na skrzydłach zbliżam się. Po niebieskich schodach, po niebieskich schodach, chodzą pokolenia, by dziękować Bogu za dar zbawienia. Co za radość usłyszeć dziś, gdy mówią, pójdziemy do domu Pana, do Twych bram, o Jeruzalem, już idę, na skrzydłach zbliżam się. Co za radość usłyszeć dziś, gdy mówią, pójdziemy do domu Twego, Panie, do Twych bram, o Jeruzalem, już idę, na skrzydłach zbliżam się. Jeruzalem, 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 Jeruzalem. Do Ciebie wciąż idę tak każdego dnia. Jeruzalem, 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 Jeruzalem. Za Tobą tęsknię tak, za Tobą tęsknię wciąż.